Tak, bardzo się cieszymy z wygranej. Eee, Mecz nie był łatwy, ale no pokazałyśmy bardzo dobrą grę w końcówkach i, i wygrałyśmy to trzy zero.
Ciężko się wracało do Bielska, ale tak miałam, czułam takie motylki w brzuchu trochę, takie podekscytowanie, stres, wszystko razem. Bardzo się cieszę, jak wjechaliśmy tylko i zobaczyłam znak Bielska, od razu mi się pojawił uśmiech na twarzy, wszyscy mnie miło przywitali, więc miałam takie pozytywne same myśli. Chciałam z wszystkimi się zobaczyć, z wszystkimi wszystko ugadać, ale czasu zabrakło. No ale mecz nam nie poszedł po naszej myśli.
Bynajmniej wspieramy się z dziewczynami razem i jak są trudne momenty, to sobie pomagamy i dajemy radę, jak widać.
No nie będę ukrywać, mamy teraz ogólnie ciężki, ciężki czas. Pracujemy nad tym, żeby wyjść z naszego takiego dołka. Myślę, że takie końcówki to wszystkie, wszystkie końcówki były tak bardzo blisko siebie, więc wyniki były wysokie, więc tutaj niuanse same decydowały. Jakiś tutaj błąd, tutaj błąd albo niedokładności. No i niestety taki wynik.
Do każdego meczu podchodzimy indywidualnie i przygotowujemy się, żeby zagrać jak najlepsze spotkanie. Przygotowujemy taktykę i trenujemy pod to na treningach i dajemy wszystko z siebie na meczu.
Robimy wszystko, co w naszej mocy na treningach, walczymy, trenujemy bardzo ciężko. Chcemy w końcu pokazać to, na co nas stać, bo mamy bardzo fajny zespół, e, wszystko fajnie poukładane. Ciężko nam to jest pokazać na meczu, ale myślę, że nadejdzie dzień, że to wszystko zaskoczy i, i zaczniemy dobrze grać i, i wygrywać.
Myślę, że nasza ogólna gra, cierpliwość w ataku i dużo podbijanych piłek i zagrywka.
No inaczej, jeszcze nigdy nie grałam w Bielsku przeciwko Bielsku, więc no pozytywne emocje, szkoda, że przegrany, ale no życie niestety nie, nie zawsze jest tak kolorowe, jakbyśmy chcieli.
Tak, bardzo dziękujemy wszystkim kibicom, którzy dzisiaj przyszli do nas na halę i nas wspierali. Dziękuję.
Dziękuję i pozdrawiam wszystkich kibiców.